Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. I będzie to tak y, dziwne pytania.
Których nikt nie zadaje.
Y, czy gryzłaś, gryzłeś swoje ołówki lub długopisy?
Może w drugiej klasie. Ja przynajmniej, ja może w drugiej klasie.
No, ja tak. Ja kiedyś, ja kiedyś strasznie gryzłam. Czy podobają ci się faceci ubierający się na różowo?
Znaczy, ja nie mam z tym problemu.
No i w sumie, ja wiem, takie normalnie, nie?
Znaczy, są obojętnie, jakie ubrania nosi według mnie.
No to spoczko. Ulubiony sos do nuggetsów.
Śmietanowy.
Śmietanowy. Co najbardziej lubisz jeść na śniadanie?
Gofra albo w ogóle lepiej tylko wypić coś.
No, ja wolę, ja wolę śniadanie na słodko.
Ja też.
Jakieś naleśniki albo jakieś owsianki. To to lubię.
Ja nie lubię ogólnie się... Znaczy, śniadanie na słono jest okej, ale w sensie tak, nie wiem. Ogólnie nie lubię kanapek za bardzo.
Z iloma osobami spałaś w tym tygodniu?
Jedną. Z nią.
Czy kiedykolwiek liczyłaś swoje kroki podczas spaceru? Ale tak, że cały spacer liczyć, to nie.
To nie.
Tylko nie wiem, jakoś na jakichś wycieczkach, jak było się małym i było nudno, to liczyliśmy, nie wiem, kroki od ośrodka do czegoś tam. Yy, czy lubisz używać karteczek naklejanych?
Nie.
Nie, bo moim zdaniem to nic nie daje.
Mi to w ogóle nic nie pomaga.
Moim zdaniem to... Czy wycinasz kupony, ale później z nich nie korzystasz?
Mm, tak.
Ja kiedyś tak robiłam, ale ogólnie nie, nie interesują mnie kupony, bo nie czytam gazet. Ale kiedyś wycinałam do McDonalda i potem okazało się, że już się przeterminowały.
Ale ostatnio, jak byłam na zakupach, to moja, to jak byłam w C C C, to pani powiedziała, że o, teraz jest promocja, to może pani pobyć. No i moja mama pobiegła po gazetę i wtedy wycinałyśmy kupony.
Czy wolałabyś zostać zaatakowana przez niedźwiedzia, czy przez rój pszczół?
Niedźwiedzia.
Ja chyba przez rój pszczół.
A ja przed niedźwiedzia, bo niedźwiedź tak od razu tak...
Niedźwiedzia.
A rój pszczół będzie cię gryzł i będziesz tak, wiesz, tak zaczął się trzepać, Jezu.
Nie wiem, mi się wydaje, że ja chyba bym wolała przez pszczoły. E, Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć?
Ja tak, ja, ja tak.
Raczej, no. Ja raczej, może nie zawsze, zawsze, ale raczej, yy, raczej tak, nie? Bo po prostu wolę być uśmiechnięta niż...
Ja też. Ja rzadko robię takie zdjęcia, wiecie, takie.
Czy masz piegi?
Nie.
Tak. Yy, czy kiedyś tańczyłaś bez muzyki? Oczywiście, że tak. Ja prawie codziennie tańczę bez muzyki.
Kto nie tańczył bez muzyki, Jezu.
Kiedy chodzisz spać?
Ja wcześniej chodzę spać. Dlatego wczoraj tak już... Tak, yy,
No ja też, bo, bo ja nie lubię siedzieć późno w nocy, wolę dłużej siedzieć w dzień niż w nocy.
ja też.
Ilu językach mówisz?
Bo polski się chyba nie liczy.
A tak było.
No wiadomo, no normalnie w szkole my się uczymy angielskiego, no to wiecie, jaki to jest poziom mniej więcej.
No. No. Tak jakiś ten nasz poziom się nie wybija jakoś specjalnie od innych ludzi.
No. No i to chyba tyle. Tyle wystarczy. Czy jesteś uparta?
Ja, tak. Ja jestem zawsze uparta.
Zależy na co.
Ja, jak na przykład ktoś już zacznie mi coś mówić i takie, a nie, jednak nie, to ja od razu po prostu już mam przechlapane, jeżeli coś zaczął do mnie mówić, bo ja, on, on musi mi to powiedzieć.
Tak, wiem, to zawsze takie, takie, no, no przecież coś zaczęłaś mówić.
Ja od niego to wyduszę.
Czy oglądałaś kiedyś seriale? No oczywiście. Co to w ogóle jest za pytanie?
Oczywiście, ja, ja jestem w trakcie oglądania.
Yy, czy śpiewasz w samochodzie?
Tak.
No, rzadko.
I nawet wczoraj, jak mój tato poszedł do kolegi, ja zostałam w samochodzie, to sobie śpiewałam.
Yy, czy, śpie- czy lubisz śpiewać pod prysznicem?
I tylko ja, ja nie mam prysznica, więc w domu, w domu nie śpiewam pod prysznicem, ale jak jestem gdzieś tam i jest prysznic, to śpiewam.
Nie, jakoś tak nie lubię tego za bardzo, bo nie wiem, to też zależy od mojego nastroju, ale raczej rzadko śpiewam pod prysznicem.
No właśnie, ale ja ogólnie bardzo długo się kąpię. Różne historie.
Czy używałaś broni?
Nie.
Nie.
Chyba że nóż się liczy.
Kiedy ostatnio robiłaś zdjęcie u fotografa? Dawno.
Ja ostatnio robiłam zdjęcie do paszportu.
Czy uważasz, że musicale są kiepskie i tanie? No, raczej nie są tanie, bo trzeba zaangażować dużo ludzi, trzeba wszystkie te sale i wszystkie...
Piosenki wymyślić.
Nie, to moim zdaniem nie są tanie, ale kiepskie to zależy jakie.
Ale...
Bo niektóre są fajne, a niektóre nie.
No właśnie, to zależy. Bo niektóre są masne, a niektóre są takie, że oni tam śpiewają tak, tak bez ikry.
No, ale coś niektóre są słabe, ale na pewno trzeba wydać na nie dużo pieniędzy.
Każdy film jest drogi.
Czy święta są dla ciebie stresujące?
Nie.
Nie.
Kompletnie, no bo my jeszcze w sumie nie mamy rodzin, nie musimy się jakby zajmować tą rodziną. Tak.
Ulubione ciasto owocowe?
Jabłecznik.
Nie wiem.
Szarlotka jest cudowna.
Wszystkie. Ja lubię w ogóle owocowe ciasto, tylko nie ze śliwkami.
A ja nie.
Czy bierzesz codziennie witaminy?
Nie.
Nie.
Kiedyś brałam, a teraz już nie.
Czy nosisz kapcie? Tak.
Nie.
Ale często je gubię po domu.
I potem siadam gdzieś, zdejmuję je i potem już nie zapominam o nich.
No ja też tak mam. Czy nosisz szlafrok? Nie.
Ja jak wychodzę spod prysznica, to tak.
Nie, ja nie noszę szlafroku.
Nie ma.
Szlafroka.
Bo ja nie lubię zakładać piżamy na mokrą skórę.
No to może się wytrzyj!
No ale ona jest taka wilgotna, taka...
<laughs> Czy wierzysz w duchy?
Nie. Nie.
Ja tak.
No nie.
Pierwszy koncert. Nie wiem.
Ale taki pierwszy w sensie taki prawdziwy.
No pierwszy koncert.
A?
Może druga klasa. Muse. Jakby ktoś kojarzył Muse.
Orzeszki czy nasiona słonecznika? Nic.
Orzeszki.
<laughs> No nie lubię ani tego, ani tego. Czy palisz kadzidełka? Nie.
Nie.
Czy masz gramofon? Nie.
Tak.
Ym, dobra, będą ostatnie trzy pytania. Czy umiesz zwinąć język w rurkę? Czy kiedyś wygrałaś konkurs fotograficzny? Ja wygrałam, ale w szkolny.
Ja nie.
Pamiętam, że wygrałam wtedy słuchawki. Ja te słuchawki nadal mam w domu. Yy, I ostatnie pytanie. Czy kiedykolwiek płakałaś ze szczęścia? Ja tak. Ale to było dawno temu. To tyle.
W dzisiejszym filmiku.
Trochę to był taki nudny filmik, ale mam nadzieję, że wam się spodobał.
Ale tak.
No i co? Do zobaczenia w następnym filmie.
Pa, pa!
Bum!